Witajcie w powtórce T sto dziesięć E pięć w losowaniu z samymi dyszkami, na szczęście bez art, mapka, przełęcz i mamy tutaj prawdziwego potwora. Nie dość, że bardzo dobry D P M, zarąbista penetracja, działo całkiem przyjemne, może nie jakieś wybitne, ale na pewno nie sieje tak kalafiorami jak te wszystkie ruskie. To jest takie, powiem tak, takie w sam raz. Mobilność niestety tutaj troszkę kuleje, nie można mieć wszystkiego, to nie jest obiekt dwa sześć zero i no niestety mamy ten wielki garnek, w który rywale będą mogli się bez większego problemu wbijać. Mamy za sobą całkiem spore wsparcie, więc można by zaryzykować, żeby tutaj przejechać, ale z jakiegoś powodu bohater się na to nie decyduje. Być może właśnie chce jak najbardziej wykorzystać ten swój pancerz, ale tu już widać, że między innymi Kanopener próbuje w nas strzelać i to za wszelką cenę. No jednak ten garnek jest na pewno nieźle widoczny, tutaj nawet Super Conqueror. Być może gdybyśmy się nie ruszyli w ostatniej chwili, to by się nam wbił, ale póki co takie snajpienie przynosi nam dosyć pozytywne efekty, bo robimy te uszkodzenie i to naprawdę dosyć szybko. tysiąc pięćset uszkodzeń i niestety dopiero strzał we trójkę okazał się problematyczny. Być może gdybyśmy nieco lepiej przycelowali, to by weszło, ale że jest sytuacja jaka jest, rywali jest na pewno wielu, to tutaj trzeba uważać, a jak już mamy dużą dosyć przewagę wysokości, to wbijanie się w dachy tych wszystkich czołgów nie stanowi dla nas większego problemu i te pojazdy, które pojechały na dół, mają dość duży problem, jakby nie patrzeć, nawet tutaj małsiątka się dojechały swoją drogą. Zobaczcie, ile w tej powtórce jest czołgów ciężkich. No naprawdę tutaj to jest rzadko spotykane, można by powiedzieć, że to jest jakaś bitwa klanowa albo coś takiego, skoro tyle hateków. Nie, to jest randomek i powiem wam szczerze, jakim cudem ich tu tyle polosowało, to ja nie wiem, ale na pewno pancerz robi robotę tutaj. Zdecydowanie na takie losowanie przydałoby się nieco więcej goldzika, jednak trzysta czterdzieści peny to trzysta czterdzieści peny i coś mam wrażenie, że ci wszy-, wszyscy gracze próbują wbijać na mausach jak najwięcej expa, a to może być troszkę problematyczne, jeśli jeździcie tak bardzo powoli. Ja za takimi pojazdami za bardzo nie przepadam i przez dłuższą chwilę bohater nie miał większego problemu, żeby zachować czyste konto, przynajmniej jeśli chodzi o, e, ilość punktów wytrzymałości, ale ten pocisk dziwnie poleciał. E, przynajmniej jeśli chodzi o ilość punktów wytrzymałości, no ale niestety E trójka nas przebiła, później Joch poprawił, więc tutaj już tak bohater musi nieco bardziej zachowawczo grać i E trójka po raz kolejny z Golda, ona ma trzysta siedemdziesiąt pięć peny, więc trzeba uważać. I teraz, jako iż jesteśmy dla niej na strzał, to musimy być niezwykle ostrożni. Tutaj bohater, pomimo dobrego początku, teraz już to tak kolorowo nie wygląda i faktycznie można by ustąpić miejsca temu Isowi, bo rywale już coraz bardziej się tutaj do nas zbliżają, a nasz ten garnek jest olbrzymim magnesem na wszystkie pociski. Każdy, kto grał E pięć albo Renegade'em, doskonale wie, jak ciężko i często jest zachować czyste konto, przynajmniej jeśli chodzi o to, żeby nam się tu nie wbijali, bo trzeba cały czas myśleć i zastanawiać się nad tym, co robimy. Jeśli nie zasłaniamy tego garnka działem, może nam ktoś się wbić, ale z drugiej strony my też musimy strzelać i nie możemy tego tak zostawić. Dlatego bohater tutaj najwyraźniej decyduje się zmienić pozycję, albo ustawić bardziej defensywnie, albo właśnie teraz odbije mocno do lewej, żeby mieć przewagę nad tym Isem siódmym, który atakuje naszą E pięć, ale ten Is się nie spodziewa, że my tutaj zaraz dołączymy z pomocą. Ej, właśnie, miałem mówić, że uwaga na kołowce. No i mamy kołowca, jesteśmy dla niego na strzał, ale na szczęście on tutaj dosyć mocno się zaplątał i na razie daje nam spokój, a skończenie jego może być w tym momencie takim priorytetem. I siódmy walczy ze piątką i tutaj widzę, że popełnia dosyć spory błąd, bo jest w sytuacji dwóch na jednego i zamiast próbować kończyć lufy, to on znalazł sobie tą jedną E piątkę, z którą będzie się za wszelką cenę bił, olewając nas przy okazji, i to daje nam całkiem spore pole do manewru, żeby takiego gościa w łatwy sposób ubić. Pamiętajcie, jeśli nie macie przewagi, kończcie lufy. To może wam często uratować życie, bo jakby nie patrzeć, łatwiej jest walczyć z jednym rywalem niż z wieloma naraz. I o tym chcę, żebyście zawsze pamiętali, bo to jest taka zasada, której lepiej się trzymać, ale póki co nie przejeżdżają przez środek. Tam najprawdopodobniej Maus snajpi z półeczki, E pięć już się o tym przekonała i lada moment może się przekonać ktoś jeszcze, czyli w sumie my, gdybyśmy tylko chcieli przejechać na drugą stronę. Nasza drużyna też wycofuje się I wcale mnie to nie dziwi, wciągają zarówno Kanopenera, Conquerora, jak i prawdopodobnie Mausa, Trójkę i Lewandowskiego dalej, bo tam będą po prostu mogli wykorzystać swój pancerz, jednak Isy siódme nie mają najlepszej depresji działa i w tamtych miejscach mogły mieć nieco ograniczony swój potencjał. Cofnęli, spoko, nie ma problemu, teraz już tak opuszczanie nie jest tam ważne, ale my jedziemy w dół. Tu możemy spotkać Lewandowskiego, możemy też znaleźć bicie na tył Mausika, ale jako już tamta E pięć nie znalazła polskiego czołgu ciężkiego, no to my możemy tutaj sobie w miarę zajechać rywala od pleców. I teraz dobre pytanie, co się dzieje z tym Lewandowskim, bo on powinien być już jakiś czas temu widoczny, ale go nie ma. Tył Mausa, no wchodź tym razem, E trójka się pojawia, a Lewandowski ustawia się na snajpie, broniąc bazy. Na szczęście nie wchodzi w naszego sojusznika, ale ten, ten Maus ma duży problem. Jest w krosie, jego dni są raczej policzone, ale obawiam się, że nasza drużyna też sobie zbyt dobrze nie poradzi i trzeba by wrócić się jej pomóc. Mamy w miarę ładną przewagę, jeśli chodzi o czołgi. W punktach wytrzymałości to wygląda nieco gorzej, ale Is poradził sobie z dwoma rywalami i teraz oby go tylko ta E trójka nie dopadła, a my możemy tutaj zawalczyć i z Lewandowskim, i z Batchatem. Mamy Lewandowskiego na jeszcze jeden dobry strzał. Batchat ucieka i teraz wychyli się od lewej strony, tak żeby ten garnek nie był widoczny, ale tutaj Batchat pomyślał i chce nas łapać w delikatnego crossa, więc wychylamy od prawej strony. I ubiliśmy jednego gagatka i siódmy poradził sobie tam z dwoma rywalami. Nie wiem, jak oni to mogli przegrać, tym bardziej, że ta E pięć ma naprawdę... <laughs> E pięć, E trójka ma naprawdę porządną penę, porządne działo. Ale mimo wszystko to im tam nie pomogło. Widać, że Isem prawdopodobnie ją mógł wymanewrować, objechać, a teraz my musimy bardzo uważać, bo mamy te dziesięć tysięcy sześćset uszkodzeń. Możemy przy odrobinie szczęścia wbić jeszcze więcej, ale też pamiętajmy, że Batchat jest magazynkiem, do którego my w tym momencie prawdopodobnie jesteśmy ustawieni tyłem i nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale Batem stwierdził, że nas trochę tutaj wyroluje i jednak był na górce. Ja myślałem, że skoro dostaliśmy stamtąd spota, to tam będzie, ale widać, że chłop się tutaj nieco bardziej postarał, ewentualnie zdążył zwiać. Mamy jedenaście tysięcy na liczniku, tylko trzy fragi, ale za to całkiem niezły pokaz umiejętności. Może ten garnek przyjął zdecydowaną większość pocisków, ale przynajmniej koniec końców bohater wyszedł na swoje. Ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.